Nie ma porozumienia na linii strona społeczna, zarząd PGG i strona rządowa. W południe związkowcy rozpoczęli kolejne rozmowy z prezesem Polskiej Grupy Górniczej Tomaszem Rogalą i wiceministrem aktywów państwowych Piotrem Pyzikiem. Jeszcze przed spotkaniem związkowcy zapowiadali, że negocjacje nie będą łatwe.
Tu nie ma co obniżać, my żądamy tylko zapłaty pracownikom za soboty, niedzielę, które przepracowali i ustalenie średniego wynagrodzenia na przyszły rok. To nie są wygórowane żądania, więc nie ma co obniżać.
Jesteśmy dziwnie przekonani, że to mamy rację. Nigdy tak nie było, żebyśmy mieli. Uważam, że to my mamy rację akurat w tym całym konflikcie, który zupełnie jest niepotrzebny, bo nie wiem, czy to jest takie hobby tutaj rządzących, że zawsze muszę doprowadzić do sporów zbiorowych. Dopiero wtedy ktoś chce z nami rozmawiać.
Związkowcy domagają się rekompensaty za przepracowane weekendy. Oczekują także wzrostu średniego wynagrodzenia brutto w PGG do 8200 zł. Teraz wynosi ono nieco ponad 7800 zł.
My mamy swoje postulaty również wynikające z harmonogramu prac, które przejęliśmy, łącznie z, jak Państwo wiecie, procedurą w Senacie już w chwili obecnej ustawy. I przedstawimy też, tak jak powiedziałem, swoje racje.
Dzisiejsze negocjacje trwały około 2 godzin. Nie doszło do porozumienia. Związkowcy zapowiedzieli, że w środę zbierze się sztab protestacyjno-strajkowy, który podejmie decyzje dotyczące zaostrzenia protestu. Niewykluczone, że po nowym roku związkowcy ponownie zablokują tory przy kopalniach PGG.
2,5 tysiąca złotych za przekroczenie dozwolonej prędkości o 70 km na godzinę, 500 złotych za rozmowę przez telefon, czy nawet 30 tysięcy złotych grzywny. To tylko kilka z wielu zmian w taryfikatorze mandatów, który będzie obowiązywał kierowców poruszających się po polskich drogach od 2022 roku. Rekordowa wysokość mandatów ma poskromić zachowania kierowców, które najczęściej niewiele mają wspólnego z przestrzeganiem przepisów ruchu drogowego.
To jest ta nadmierna prędkość, najczęstsza przyczyna zdarzeń drogowych, często tych najtragiczniejszych ze skutkiem śmiertelnym. To jest ta brawura połączona z chamstwem drogowym.
A od takich zachowań mają odstraszać nie tylko wysokie kwoty mandatów, ale również punkty, których teraz jednorazowo będzie można zdobyć aż 15. Dla tych, którzy zdecydują się prowadzić pojazd bez odpowiednich uprawnień, będzie czekać areszt, ograniczenie wolności lub grzywna od 1000 do nawet 30 tysięcy złotych. Ponadto do 3000 złotych wzrośnie grzywna za nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu. Nowy bat na piratów drogowych ma zapewnić przede wszystkim bezpieczeństwo reszcie uczestników ruchu.
W jakiś sposób na pewno, ale ci, co chcą szybko jeździć, będą szybko jeździć i tak.
Bardzo dobrze uważam, że Tak powinno być. Uważam, że dużo wariatów jeździ. Ja mam szybkie auto, ale nie jeżdżę szybko.
I słusznie, bo nowy taryfikator nie przewiduje żadnych ulg i wymówek, których kierowcy używają, tłumacząc swoje drogowe grzechy. Jeśli kierowcy zmiany w taryfikatorze mandatów potraktują równie poważnie jak te dotyczące zachowania w okolicach przejść dla pieszych, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że może spaść liczba wypadków i zdarzeń drogowych związanych z brawurą i nadmierną prędkością. Zmiany wchodzą w życie od 1 stycznia. Bartosz Bednarczuk, Silesia Flesz.
Po 2 latach od rozpoczęcia przebudowy 4 km drogi wojewódzkiej 929 w Świerklanach mieszkańcy mogą pokonać ją bez problemu. To też dobra informacja dla mieszkańców Rybnika, ponieważ jest to najkrótsza droga z miasta do autostrady A1.
Dosyć często jeżdżę i to, co pamiętam przed remontem, to była dziura na dziurze, kolejna na kolejnie, a teraz naprawdę fajna, równa droga, płaska, no sama przyjemność z jazdy.
Drogę dla ruchu otwarto już w listopadzie, jednak dopiero dzisiaj inwestycja została formalnie zakończona.
Były po prostu nawet wypadki śmiertelne na tej drodze, bo na ulicy Rybnickiej było i tutaj w okolicy przejazdu kolejowego były dwa śmiertelne wypadki, więc myślę, że ta infrastruktura poprawiła się znacząco, no i to bezpieczeństwo się zwiększy.
Droga numer 929 jest specyficzna, dlatego że na jej kondycję ma wpływ to, co dzieje się kilkaset metrów pod ziemią, gdzie trwa eksploatacja górnicza pokładów węgla.
Tutaj mamy klasę szkód górniczych od drugiej do czwartej. W związku z tym bardzo dużo pieniędzy, mówiąc w skrócie, zostało włożone w to, żeby zabezpieczyć tą drogę przed wpływami tej eksploatacji.
Budowa i poprawa infrastruktury drogowej jest potrzebna, bo ma wpływ na wielkość inwestycji gospodarczych w tej części Górnego Śląska.
Inwestujemy w ten DNA gospodarcze regionu i tutaj subregion zachodni jest szczególnie dla nas ważny z prostej przyczyny, no nie ma co ukrywać, że transformacja tego regionu jest istotna dla całego województwa.
Całkowity koszt przebudowy drogi to 56 milionów złotych, pokryty całkowicie z budżetu województwa śląskiego.
Katowickie panewniki mają swoją szopkę, a murcki swoją. To murckowskie Betlejem, które znajduje się w ogrodzie pana Filipa Bałazego. Nie brakuje żywych zwierząt i oczywiście figur związanych z Narodzeniem Pańskim.
Jak byłem mały, zaczynało się od małych figurek z gazety. Babcia zbierała mi te figurki, no i tak się narodził potem pomysł czegoś większego. Ale jak też byłem mniejszy, młodszy, to z babcią co roku jeździliśmy po katowickich kościołach. No zawsze wrażenie robiła ta szopka w Panewnikach i marzeniem było mieć małe panewniki u siebie w domu w Murckach. No i tak te marzenie się spełniło.
Murckowskie Betlejem mieszkańcy mogą oglądać już trzeci rok z rzędu. Można tu zobaczyć m.in. owce, trzy kozy, króliki różnych ras, gołębie i bażanty. Szopka powstała z drewna, które pan Filip pozyskał z pobliskiego tartaku.
Od początku października te prace trwały, bo to trzeba było przywieźć drewno, Tego się też nie robiło ciągle, w przerwie pomiędzy zajęciami na uczelni, jak był chwila wolnego czasu, to się to budowało, no i tak powstało te murckowskie Betlejem.
Mieszkańcy mogą odwiedzać murckowskie Betlejem do lutego, później trafi do garażu, ale najprawdopodobniej wróci na kolejne święta Bożego Narodzenia.
Wrocław ma swoje krasnale, Katowice beboki, a Wodzisław Śląski małe skrzaty, które można spotkać w drodze do pracy, przy kolacji w pizzerii czy podejrzeć, jak pracuje się w kopalni. Skrzaty można spotkać w 4 lokalizacjach w centrum miasta.
Wiedziałam, że kiedyś to powstanie i oczekiwałam tego bardzo długo i zobaczyłam zupełnie niespodziewanie, że takie coś tu jest i się pojawiło i zrobiłam po prostu sobie zdjęcia i bardzo mi się podoba.
Widzę właśnie, że w najdrobniejszych szczegółach, tutaj filiżaneczki takie, no świetna sprawa.
Zdecydowanie bardzo ciekawa. Na pewno przyciągnie dzieci.
Dioramy, bo tak nazywają się wykonane rzeźby, odzwierciedlają nawet najmniejszy szczegół. Jak mówi autor rzeźb, zależało mu na tym, żeby pokazać skrzaty w sytuacjach naturalnych. Powstanie takich pokoi dla skrzatów trwa około 3 tygodni.
Nie mamy gdzieś spisanych pomysłów, że a tu będzie pralnia, a tam będzie kawiarnia, tylko jeśli jest dziura, która przypomina akurat tam, gdzie jest kopalnia, no jest wielka dziura. No, z czym się kojarzy wielka dziura na Śląsku? No oczywiście z kopalnią, tak? Z czym się kojarzy wycięty kawałek w kształcie trójkąta? No oczywiście z pizzą, tak? Więc wszystko na bieżąco powstawało.
Cała akcja ma na celu promocję Wodzisławia i zachęcenia mieszkańców, jak i sąsiadów do odwiedzenia rynku w poszukiwaniu instalacji.
Już dzisiaj tak naprawdę po okresie świątecznym widzimy, że wiele osób, rodzin bierze latarki na przykład wieczorem i szuka tych instalacji po rynku, więc celem jest przede wszystkim też takie zachęcenie do odwiedzenia tego Starego Miasta.
Skrzaty ponoć przynoszą szczęście. Jest tylko jeden warunek. Trzeba sobie zrobić z nimi zdjęcie.
To, co zaraz zobaczycie, to nie będzie historia zwycięzców. To nie będzie historia z happy endem, chociaż mogła skończyć się jeszcze gorzej. To, co zaraz zobaczycie, to historia prawdziwa do szpiku, historia ludzi, emocje i pasja.
Zawsze wierni, serial dokumentalny, który opowiada najnowszą historię drużyny Zagłębia Sosnowiec, już niedługo będzie miał swoją premierę. To filmowa dokumentacja funkcjonowania Zagłębia w czasie pandemii COVID-19 i groźby spadku do niższej ligi.
Wtedy jak zaczęliśmy nagrywać, byliśmy na 18 miejscu w tabeli, więc albo szlibyśmy do góry, albo groziłby nam dalej spadek i stwierdziliśmy, że to będzie niezła historia, żeby od kuchni pokazać, jak klub radzi sobie z sytuacją.
Ta ciężka historia pokazuje emocje związane właśnie jakby z chęcią powrotu w górną część tabeli. Jest to dokument, który nie był reżyserowany. Pokazujemy to, jak naprawdę wyglądało codzienne życie w Zagłębiu Sosnowiec.
Finalnie Zagłębie Sosnowiec nie spadło z pierwszej do drugiej ligi i jak na razie nic nie wskazuje na to, że spadnie. Film o losach piłkarzy, trenerów i działaczy został współfinansowany przez gminę Sosnowiec.
To jest jedna z najważniejszych naszych marek, jak pokazują nam analizy dotyczące reklamy, stopu zwrotu takiego waloru reklamowego, to jest dla nas jedna z najważniejszych marek, bardzo rozpoznawalna, nie tylko mam tutaj na myśli piłkarskie Zagłębie, ale wszystkie zespoły grające pod tym szyldem.
Czyli m.in. koszykarki czy hokeistów. Pierwszy odcinek serialu będzie można obejrzeć w sieci 1 stycznia.